Witajcie kochani kolejny raz w mojej kuchennej produkcji. Dzisiaj zapraszam Was do przygotowania razem ze mną przepysznej lasagne ze szpinakiem, fetą oraz pieczarkami. Także jeżeli narobiłam Wam smaku, to zostańcie ze mną. Pierwszym etapem do przygotowania lasagne musicie sobie nastawić piekarnik na sto osiemdziesiąt stopni. I ja tutaj już wstawiłam do rozmrożenia i tak naprawdę musi odparować większość płynu tutaj z mojego szpinaku. E, więc sobie chwilkę poczekam jeszcze. E, jak już ten płyn trochę mi się zredukuje, to dodam do szpinaku moje pieczarki. Na tym etapie mogę, mogę dodać już pieczarki. I muszą one chwilkę się poddusić razem ze szpinakiem. Dodaję fetę. Tak prezentuje się już gotowy farsz do lasagne i mogę już przejść do przekładania. Najpierw zaczynamy zawsze od sosu. E, obojętnie jaką lasagne będziecie robić, to zawsze na dole musimy polać trochę sosu, żeby makaron się nie, nie przywarł. To jest naprawdę bardzo proste danie i e, stosunkowo szybkie w przygotowaniu. Jak widzicie, ja robię taką dosyć sporą, dosyć sporą porcję i ona będzie mi e, wystarczyć na co najmniej dwa dni. I uk-, i układamy teraz plastry, płaty e, lasagne. Możemy lekko je nakładać na siebie w ten sposób. Teraz warstwa szpinaku. Mniam, jak to pięknie pachnie.
Ponownie warstwa beszamelu i posypuję żółtym serem tartym. Mam dwie warstwy i ta będzie moją ostatnią. Moja lasagna jest już gotowa, teraz tylko muszę ją przykryć folią aluminiową i wstawić do piekarnika na czterdzieści pięć minut. Później zwiększam, e, moc piekarnika na dwieście stopni, odkrywam folię i czekam, aż mi się zrumieni wszystko około pięć do dziesięciu minut, ale musicie na to zerkać. Ja już nie mogę się doczekać, jak będzie, e, gotowe i zacznę jeść moją lasagne. No i tak jeszcze, e, skwiercząca lasagna prosto wyjęta z piekarnika się prezentuje. Pachnie prześwietnie. Ja Wam proponuję teraz, zanim zaczniecie ją kroić i wyciągać, żeby poczekać jakieś pięć minut, mm, żeby ten sos troszeczkę stężał i wtedy będzie ładniejszy efekt, nie będzie się rozlewać na talerzu. Także zaraz Wam pokażę, jak wygląda już rozkrojona.